Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj pokażę wam rozpakowanie, uwaga, tam, ta, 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 tam. Wikci, nie chodź tu bliżej. Booster Box koreański, Black and White dwa, Red Collection. Ale wypas, co nie? Od razu mówię, że jak ktoś by chciał te boosterki kupić, to jest taka możliwość. <clears throat> Chcę to otworzyć jakoś ostrożnie w miarę. Uuu, zobaczcie na to. <laughs> O! Ja. Ale wypas. Czekajcie, trzeba to jakoś tak ładnie rozłożyć. Boosterki, Hikomikos. <laughs> Dobra. Jedyne co chcę teraz zrobić, to unboxing pięciu z nich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jeszcze potem za część będzie ustalona wymiana, coś tam. Trzeba pomieszać trochę. <clears throat> I tak, jak to zrobimy? Może po prostu. I zaczynamy po kolei. Snorlax, nie widać cię. Zrobimy to o tak może. Chociaż, no, dobra. O. Boosterek ładnie wygląda. Jak ja mam to otworzyć? O. Dobra, już trudno, porwało się. O, o, bardzo fajnie. Lód. O. Lampion. Ten. I trainer. Yy, ale dziwny booster. Tutaj się trafia pięć kart. Mi się trafiły dwa uncommony. Common, common, common. Aha. Dobra. Fajne karty. Otworzymy kolejny.
Nie wiem, czy zdążę, bo mam mało miejsca na karcie. I tak. O, przemiana tego. Robaczek. Victini, Rare Holo. Jej! Super! Jej! I jakaś śnieżynka. Otworzę jeszcze ten boosterek, czy tam któryś. O ile zdążę. Mam ileś tam sekund jeszcze. Trafi mi się Dino, robaczek. <gasps> Cobalion Full Art! Ja! Sarkofag i fosil. O, ale wypas, wow. Mm. To w kolejnej części pokażę wam inne boosterki. Muszę ochłonąć. Zapraszam was na Facebook, Twitter, Google plus i na moją stronę hikomikos weebly kropka com i na Skype Hikomikos. Ja nie mogę. Cobalion, Victini i jakiś tam zwykły, nie wiem co. Nic mi się chyba nie trafiło. Wow. Ale wypas, jej. To jest mega. Ja nie mogę. Secret Rare. Uuu. <laughs> Ale jazda. Niebawem jak ochłonę. Kolejne jeszcze dwa.